Sprzyjające przepisy prawne, kuszące przepisy kulinarne. Za chwilę dużo o małym przetwórstwie. Jacek Chlewiński, dzień dobry. Zapraszam na Agrobiznes. Już nie anonimowe, a narodowe. Ziemniaki pod flagą kraju produkcji. Niepokojąca stabilizacja. Jaki kierunek na rynku trzody? Stare sady nie do zagłady. Na Podlasiu mają pomysł. Produkcja samego surowca to za mało. Coraz więcej rolników decyduje się na prowadzenie małego przetwórstwa. Tym bardziej, że przepisy są sprzyjające, a na początek można ubiegać się o dofinansowanie z Programu Rozwoju Obszarów Wiejskich.
Ponad stuletnia tradycja zobowiązuje. Grupa sadowników z okolic Góry Kalwarii uprawia jabłonie, grusze i wiśnie na powierzchni 100 hektarów. Od 10 lat prowadzi także przetwórstwo owoców.
Mając taką gałąź mrożonek i soków, można zagospodarować to jabłko, które jest w nadwyżce w rynku.
Zawsze łatwiej jest przetrwać, jeśli się ma kilka różnych możliwości, kanałów dystrybucji, kilka różnych produktów. Każde dodatkowe przetworzenie we własnym gospodarstwie płodów rolnych, moim zdaniem, daje jakąś wartość dodaną.
Ale konkurencja nie śpi, dlatego sadownicy stawiają na jakość i produkują owoce oraz przetwory bez jakichkolwiek, nawet tych dozwolonych pozostałości środków chemicznych, a także ekologiczne.
W tej chwili świadomość konsumenta na temat tego, co to jest zero pozostałości, co to jest produkcja ekologiczna, nie jest wystarczająca, tak? Naszym celem jest również uświadamianie, jakie są zalety soków czy też owoców zero pozostałości w stosunku do innych owoców.
Świadomość konsumentów jednak ciągle rośnie. Według ekspertów na rynku jest miejsce zarówno dla producentów żywności konwencjonalnej, jak i wysokiej jakości z małych lokalnych przetwórni.
To jest rynek, który się rozwijający i możemy także zdobyć rynki nie tylko polskie, bo możemy tym także zdobyć rynki europejskie i świata.
Dlatego w programie rozwoju obszarów wiejskich przewidziano dofinansowanie w postaci zwrotu połowy poniesionych kosztów na małe przetwórstwo, 100 tysięcy złotych na uruchomienie rolniczego handlu detalicznego i pół miliona na niewielką firmę. Najwięcej wniosków o przyznanie dofinansowania na małe przetwórstwo, bo aż ponad 100, złożyli rolnicy z Wielkopolski. Wielu chętnych jest także na Lubelszczyźnie, Mazowszu, w Małopolsce, ale również w województwach łódzkim, kujawsko-pomorskim, warmińsko-mazurskim i pomorskim.
Blisko 200 milionów złotych przeznaczyliśmy na pierwszy nabór i potrzeby są. Na jesieni będzie kolejny nabór na wsparcie małego przetwórstwa. Wznawiamy, ponieważ jest to dynamicznie Rozwijająca się działalność w gospodarstwach indywidualnych.
Warto też przypomnieć, że od początku roku obowiązują ułatwienia w rejestracji rolniczego handlu detalicznego. Przychody do 40 tysięcy złotych nie podlegają opodatkowaniu. Rolnik może sprzedawać swoją żywność bezpośrednio konsumentom do sklepów, stołówek, restauracji i podobnych placówek na terenie regionu i wojewódzkich miast sąsiadujących.
Ziemniaki w polskich sklepach nie będą już anonimowe. Minister rolnictwa podpisał rozporządzenie, które nakazuje oznakowanie tych warzyw flagą państwa, w którym je wyhodowano, tak żeby konsument nie miał żadnych wątpliwości, skąd dany towar pochodzi i tym samym dokonał świadomego wyboru.
Obowiązek oznakowania ziemniaków na stoisku będzie należał do sprzedawcy. Już nie wystarczy sama informacja na opakowaniu, ale wymagane będzie dodatkowe i widoczne opatrzenie skrzynek lub worków z ziemniakami flagą. O nadchodzących zmianach poinformował na Twitterze minister rolnictwa.
Zgodnie z wcześniejszymi zapowiedziami podpisałem rozporządzenie, które wprowadzi znakowanie ziemniaków flagą państwa, z którego one pochodzą. Teraz wystąpię też do Komisji Europejskiej o notyfikację znakowania mięsa.
Zmian w prawie domagali się polscy plantatorzy ziemniaków, którzy żalili się na niskie ceny skupu tych warzyw w związku z nadmiernym importem. Ich zdaniem duże sieci sklepów sprowadzają towar z zagranicy i sprzedają jako produkt polski. Teraz konsument nie będzie miał wątpliwości, skąd pochodzi warzywo.
To musi być powiązane z jakością, bo gdy tak nie jest, to może się okazać, szczególnie w rynku rozdrobnionym, jakim jest rynek polski, że oznakowanie produkt polski może oznaczać, uwaga, gorsza jakość.
Zjadamy nieco ponad 90 kg ziemniaków, zarówno w formie przetworzonej, jak i nieprzetworzonej. Z roku na rok ta liczba jest coraz mniejsza. Mniejsza jest także produkcja. Według szacunków Instytutu Ekonomiki Rolnictwa tegoroczny areał upraw ziemniaków najprawdopodobniej wyniesie około 300 tysięcy hektarów i będzie mniejszy od tegorocznego średnio o 5%. Spada produkcja, spada spożycie, ale rośnie import. Według szacunków w pierwszej połowie tego roku sprowadzimy ziemniaki za ponad 200 milionów euro, najczęściej z innych krajów Unii Europejskiej, ale także tych odległych, między innymi z Egiptu.
W końcówce ubiegłego tygodnia sprzedaż zbóż nie była najlepsza, bo rolnicy spieszyli się z dokończeniem prac polowych przed świętami i nie wystawiali ziarna na sprzedaż. Ci, którym zapasy zaczęły się kończyć, by zgromadzić odpowiednie ilości surowca, postanowili nieco podnieść ceny w ofertach kupna.
W tym roku późne święta wielkanocne prawie zbiegły się z długą majową przerwą. Dlatego każdy, kto widzi braki zbóż w swoich zapasach, usiłuje zgromadzić towar. Z kolei rolnicy w tym tygodniu zaczynają zgłaszać coraz więcej ziarna na sprzedaż. Takie decyzje wymuszają m.in. prognozy nadchodzących bardzo wysokich temperatur, a te mogą doprowadzić do znacznego pogorszenia jakości zbóż zgromadzonych w magazynach i pojawienia się szkodników, które część zapasów mogą zniszczyć. Tym bardziej, że noce też bywają ciepłe, dlatego sporo rolników woli sprzedać ziarno już teraz. Tona pszenicy o 14 i 12% zawartości białka jest prawie taka sama. 10-złotowa różnica jest w dolnych stawkach, górne dochodzą do 820 zł. Podobnie jest z paszową. Pszenżyto kosztuje maksymalnie 790 zł, jęczmień konsumpcyjny najwyżej 850, a paszowy 760 zł. Ceny żyta konsumpcyjnego potrafią przekraczać 700 zł, a paszowego, którego jest sporo w ofertach sprzedaży, dochodzą do 670 zł. W portach pszenica o 14% zawartości białka kosztuje nawet 840 zł, a ta o słabszych parametrach maksymalnie 825 zł.
Wysokie, ale stabilne ceny na niemieckiej giełdzie, brak zmian w cennikach w większości naszych zakładów. Poświąteczny rynek wieprzowiny wygląda nieco spokojniej niż przed Wielkanocą.
Ale sytuacja nadal jest niepewna, bo chociaż święta za nami, to przed zakładami majówka i konieczność zgromadzenia większych zapasów niż zwykle. Tymczasem rolnicy też wahają się, co robić. Jedni sprzedają lekkie świnie w obawie przed spadkiem cen, inni, choć mają ciężkie zwierzęta, czekają, aż stawki pójdą jeszcze w górę. Na razie zmian w cennikach niewiele, korekty tylko tam, gdzie było najdrożej, a i tak większość firm nadal płaci powyżej oficjalnie obowiązujących stawek, choć już nie tak dużo jak przed świętami. Za klasę S można dziś dostać od 6,80 zł do blisko 7,5 zł. Za E od 5 do 15 groszy mniej. Klasa U sięga 7 zł, RK przekracza 6,5 zł. To ceny obowiązujące przy małych dostawach. Mając większą partię towaru, można negocjować więcej.
Święta, święta i po świętach, ale wyjątkowego smaku wędlin poszukujemy przecież nie tylko od święta, a przez cały rok.
I tak nie powinno być.
Kazimierz Skirbiszewski ma nienaganny smak i kocha tradycję.
Tak robiło się w latach 60., czy zaraz po wojnie, czy przed wojną i tak dalej. A tego uczyłem się od swojego ojca, uczyłem się wspólnie z bratem działaliśmy. Tak dorywczo, jak to się mówi, chałupniczo, że tam trzeba było komuś ubić świniaczka na wsi, zrobić wyroby i tak dalej.
10 lat temu rodzina Skirbiszewskich wyremontowała zabudowania gospodarstwa w Piotrowicach Polskich i otworzyła małą masarnię.
Dlatego kierunek ten obrałem, że to będzie przyszłościowo, że ludzie zaczną Wybierać produkt zdrowy. Bo jak mamy dbać o zdrowie, to myślmy o tym.
Biała kiełbasa, najprostsza ekspresowa klasyka w niezbyt apetycznym kolorze.
Jeżeli to jest biała, taka tradycyjnie przygotowana biała kiełbasa, to ona po obróbce termicznej powinna być szara. Czyli jak sobie ją w domu upieczemy, ugotujemy, nigdy nie będzie różowa, tylko będzie szara.
Dobry wsad mięsa w białą kiełbasę, przyprawy, wszystko i będzie smaczne to wszystko, nie?
Oczkiem w głowie masarzy są klasyczne wędzonki.
Zdrowe wędzenie polega na tym, że nasze wędzarnie są zbudowane kanałowo, nie ma bezpośrednio paleniska pod nimi. Cały ten osad z szynek nie spada bezpośrednio na drewno i nie powstają inne substancje, które osadzają się na mięsie.
Należy się udać do takiej masarni, którą ktoś nam polecił. Wiemy, że te produkty zawsze są świeże, że przygotowane są z pasją, bo jeżeli w tej masarni jest pasja, czyli ten technolog ma pasję produkcji, to nie wejdzie tam i komercja, i ten produkcja na masową skalę.
Wiejski zakład dotarł do krajowego finału prestiżowego konkursu Agroligi. Wygrał głosami klientów.
Biebrzański Park Narodowy zachęca do sadzenia starych odmian drzew owocowych, by chronić dziedzictwo kulturowe krajobrazu, ale także popularyzować coraz bardziej spotykane odmiany jabłoni, grusz, śliw, wiśni czy czereśni.
Stare, pięknie, wysokie rośnie, a to gałęzi już zaczynają schnąć.
Jak mówią mieszkańcy Sztabina, jabłonie, które sadzili wiele lat temu, owocują do dziś, a nowoczesne odmiany dają piękne owoce, ale niestety szybciej, bo już po kilku latach usychają.
Tam drzewo otwarte jest, bo ono się wykłada.
Według najstarszych, współczesne jabłka mają też inny smak.
Takie jakieś gruszkowate, <laughs> jabłkowate, także właściwie tak trudno. One są po prostu o wiele w smaku gorsze i też gorsze są do przetwórstwa.
Odmiany nowoczesne, które są uprawiane w intensywnych sadach, bez oprysków od chorób, szkodników, nawożenia składnikami mineralnymi, praktycznie rzecz biorąc one nie wytrzymają.
Dlatego Augustowsko-Podlaskie Stowarzyszenie Ekorolników we współpracy z Instytutem Sadownictwa i Kwiaciarstwa w Skierniewicach postanowiło ocalić tradycyjne odmiany jabłoni.
Malinowa oberlandzka i to jest szara reneta.
Na liście ratowanych odmian znalazły się też na przykład kosztela, papierówka, grafsztynek, kroncelka czy antonówka.
Te drzewka są Najpierw trzeba ustalić, gdzie są te stare odmiany. Na terenie naszych 11 tych gmin nad Biebrzą zidentyfikowaliśmy ponad 40 odmian tylko jabłoni.
W praktyce, żeby ocalić konkretną odmianę, wystarczy gałązka ze starego drzewa, która po wizycie w laboratorium może trafić na tak zwaną podkładkę.
To jest podkładka i na tej podkładce jest szczepiona Bądź okulizowana odpowiednia odmiana.
Inicjatywę można wesprzeć w bardzo prosty sposób. Planując nasadzenia drzewek owocowych, wybrać te tradycyjne. Kontakt ze Stowarzyszeniem Ratującym Stare Odmiany można znaleźć na stronie internetowej ekoaroniarolnik.pl. Rolnicy z Doliny Biebrzy z pewnością poradzą też, jak dbać o jabłonki już od momentu sadzenia.
Szczep ma być na wierzchu, korzenie nie mogą być zagięte, przynajmniej przez 2 tygodnie codziennie polewać. I jeśli codziennie wyjdziemy na ogród i powiemy: kochanie, rośnij moje śliczne, zakwitnij pięknie, urośnie, zakwitnie i będzie tak owocowało, że głowa mała.
Ważą, mierzą, oceniają kolor i skład. Inżynierowie z Uniwersytetu Technologiczno-Przyrodniczego w Bydgoszczy zajrzą wszędzie, nawet pod skorupkę jajka.
Zaglądając na przykład do zwykłego kurnika, w którym mamy mieszańce różnych kur lub kury amatorskie, możemy spotkać się z jajami w plamki, mogą być to jaja niebieskie, zielonkawe, brązowe, beżowe, białe. Teraz będziemy badali właściwości treści jaja, czyli tego, co się mieści w jaju w środku, białka i żółtka. Wylewając treść jaja ze skorupy, możemy od razu ocenić, czy jajo było świeże, czy stare.
Jeżeli to jajko jest bardziej wypukłe, bardziej zwarte, mamy do czynienia ze świeżym jajkiem. Jeżeli rozbijemy i to jajko nam się tak rozleje, przypuśćmy, po jakimś naczyniu, no to mamy wtedy do czynienia z jakimś jajkiem, które no może tak po prostu jest stare. Zdarza się, że w jednym jajku mamy do czynienia z dwoma żółtkami. Świadczyć to może o tym, że mieliśmy do czynienia z młodym stadem. No ale takie przypadki zdarzają się dosyć rzadko.
Po przemieszczeniu po 18 dobie jaj do komór klujnikowych, kurczęta zaczynają ze sobą się komunikować. Jako ciekawostkę można powiedzieć, że jest to niesamowite zjawisko, gdyż jajka mają jeszcze formę jaj, natomiast już słychać, że te pisklęta walczą o to, żeby stworzyć ze sobą swego rodzaju społeczność czy grupę.
Szukają przyjaciela.
Szukają kompanów, tak.
Zanim ta skorupka pęknie jeszcze.
Zanim skorupka pęknie, a jeszcze jako inną ciekawostkę mogę powiedzieć, że każda kura jako ptak jest w stanie zapamiętać 162 koleżanki z kurnika.
25 tysięcy złotych dotacji można dostać na założenie gospodarstwa agroturystycznego. Wystarczy mieć hektar ziemi i dobry pomysł na turystyczny biznes. Powiatowy Urząd Pracy analizuje właśnie dokumenty złożone przez tych, którzy są zainteresowani takim programem.
Tu jest świetny wypoczynek właśnie w lato.
Zamiast pięciogwiazdkowego hotelu wiejska chata. Tu nie ma wczasowego rygoru. Jest za to spokój, cisza i natura. Wszystko, o czym marzą zmęczone mieszczuchy.
Atutem naszego gospodarstwa jest przede wszystkim na pewno położenie. To, że mogą uciec od zgiełku miasta, mogą wypocząć w ciszy, w kontakcie z naturą.
Tym, którzy lubią nie tylko oglądać, gospodarze pozwalają dotykać I posmakować regionalnych rarytasów.
Robimy sery typowe białe, podpuszczkowe.
Liczba wiejskich kwater systematycznie wzrasta. Teraz do agroturystycznego biznesu mogą dołączyć bezrobotni. Wystarczy 1 hektar gospodarstwa i pomysł na turystę.
25 tysięcy to jest kwota, którą osoba dostaje na rozpoczęcie działalności gospodarczej, plus taka dodatkowa premia 2000, którą można wykorzystać na na przykład reklamę.
Oprócz dotacji Urząd Pracy gwarantuje też profesjonalne szkolenia. Swoją wiedzą i doświadczeniem podzielą się właściciele najlepszych gospodarstw. Kapituła właśnie rozpoczęła przegląd ofert.
Uczestnicy będą odbywali praktyki, takie szkolenia w wybranych gospodarstwach wzorcowych agroturystycznych na przełomie sierpnia i września. Planujemy, że to będą 2 osoby w każdym z gospodarstw.
Agroturystyka kwitnie i ma perspektywy. Z wczasów na wsi korzysta ponad 1,5 miliona osób, a będzie jeszcze więcej. Zmęczeni miejskim zgiełkiem coraz bardziej cenimy wiejskie klimaty, mówi starosta kielecki Tomasz Pleban. A jeszcze niedawno rolnicy nie wierzyli, że agroturystyka to opłacalny biznes.
Jesteśmy takim rejonem, gdzie ludzie będą przyjeżdżać. Nie jest tak daleko na Śląsk, tam ludzie potrzebują takich obszarów, gdzie mogą właśnie wypoczywać w takim środowisku naturalnym i to jest dla nas bardzo duża szansa.
Jeszcze 20 lat temu w Świętokrzyskiem było 7 gospodarstw agroturystycznych, teraz jest prawie 400. W czerwcu dołączą do nich kolejne. Dotacje na założenie wiejskiego kurortu dostanie 10 osób.
Blady strach padł na europejskich producentów serów. Znów są zakładnikami w batalii handlowej między Stanami Zjednoczonymi a Unią Europejską. Bój toczy się o samoloty, ale wylecieć z rynku eksportowego mogą sery, wina, oliwa i wiele innych produktów.
Wpatrują się w oczy, klaszczą w dłonie, aż zapieczętują umowę. To tradycyjny holenderski rytuał aukcyjny, który sięga czasów średniowiecza. Choć wydaje się, że spór między Brukselą a Waszyngtonem w sprawie samolotów jest daleki targu serów w Goudzie, to rzemieślnicy nie kryją obaw związanych z zapowiedziami wprowadzenia ceł odwetowych na produkty z Europy.
Dat zijn altijd kaas die 3 maanden, een half jaar, een jaar oud zijn.
Nasze sery mają 3 lub 6 miesięcy i są kupowane w nadziei, że zostaną wyeksportowane po akceptowalnej cenie.
Die zijn ingekocht met de verwachting dat ze geëxporteerd kunnen worden voor een acceptabele prijs.
Jeśli nie trafią do USA, będziemy musieli szukać nowych rynków, co zawsze wiąże się z ryzykiem.
Als ze niet geëxporteerd kunnen worden naar Amerika,
Holendrzy wysyłają rocznie za ocean produkty serowe warte 78 milionów euro. Gouda i Edam mogą być wytwarzane w dowolnym miejscu na świecie przez producentów, którzy przestrzegają właściwych procedur. Ale oznaczenia geograficzne Gouda Holland i Edam Holland mogą odnosić się wyłącznie do serów z Holandii. Pozostajemy w Holandii, gdzie trwa sezon na tulipany. Pola rozkwitają wszystkimi barwami, ale rolnicy mają problem z najazdem szkodników. To turyści, którzy zadeptują pieczołowicie pielęgnowane plantacje. Tylko w wielkanocny weekend holenderskie plantacje odwiedza ponad milion przyjezdnych. Tak duża liczba odwiedzających to straty dla ogrodników.
Ludzie, przechodząc z jednego rzędu do drugiego, zadeptują cebulki, które pękają i już nie rosną. Niestety robią wiele szkód. Rolnicy ustawiają znaki i barykady w różnych językach. Hasło „Ciesz się kwiatami, szanuj naszą dumę” ma zachęcić turystów do dbania o to, co rośnie na polach. Zapewne nie robią tego celowo. Wydaje im się, że są w parku, ale to nie park. Organizacja zrzeszająca holenderskich rolników poszukuje również wolontariuszy do ochrony kwiatów. Ich zadaniem miałoby być informowanie turystów o wyznaczonych ścieżkach i zakazie deptania roślin. W nadchodzącym dziesięcioleciu Chińczykom ma brakować wieprzowiny i kukurydzy, wynika z raportu Chińskiej Akademii Nauk Rolniczych. Powierzchnia upraw ziarna zmniejsza się już trzeci rok. Ograniczeniom ulega też podaż wieprzowiny. Największym problemem jest teraz afrykański pomór świń. W marcu liczba loch spadła o ponad 20%, co wskazuje, że w 2019 roku nastąpi spadek podaży żywych świń. Raport przewiduje również, że import wieprzowiny w przyszłym roku wzrośnie do 2 milionów ton.
Europa po świętach wraca do gry, ale to powrót w nie najlepszym stylu, bo większość indeksów pod kreską. W Warszawie tylko WIG20 na minimalnym plusie. A jak radzi sobie złoty? NBP wycenił dolara na 3 zł 81 groszy, euro 4 zł 29, frank kosztuje 3 zł 74 groszy, a za funta płacimy 4 zł i 95 groszy. Za chwilę Agropogoda. Kolejne informacje w agrobiznesie jutro o 7:50 w TVP Info. Do zobaczenia.